O co chodzi z zabezpieczeniami pożyczek unijnych? Jeżeli bierzesz pożyczkę unijną, instytucja, która daje Ci pieniądze, chce mieć pewność, że je odzyska, nawet jeśli coś pójdzie nie tak. Dlatego stosuje się te różne zabezpieczenia, na przykład weksel in blanco, hipoteka, zastaw rejestrowy, poręczenie czy przewłaszczenie na zabezpieczenie gruntu lub nieruchomości. Każdy z nich ma swoje zasady, ale dziś skupimy się głównie na wekslu in blanco. Co to jest ten weksel in blanco? Wyobraź sobie, że masz kartkę i ją podpisujesz, na której jest wyłącznie tylko jeden Twój podpis, a reszta pól jest pusta. To właśnie jest weksel in blanco. Reszta danych, na przykład kwota, termin płatności, pojawiały się dopiero wtedy, gdybyś realnie przestał spłacać pożyczkę. To taki straszak, jeśli wszystko spłacasz, nikt tego w ogóle nie rusza. Dlaczego instytucje to lubią? Bo nie musisz wtedy zastawiać majątku firmy, a one mają taki formalny papierek, który w razie czego mogą wykorzystać. Ale spokojnie, jeśli jesteś rzetelny, nie masz się czego bać. Deklaracja wekslowa to twój taki parasol ochronny. Zawsze do weksla in blanco dołączona jest deklaracja wekslowa. To taki regulamin, który mówi, kiedy i jak wierzyciel może wypełnić twój weksel. Co powinno się w nim znaleźć? Dane obu stron, twoje i pożyczkodawcy, szczegóły weksla, czyli data, miejsce, numer, opis, czego dotyczy zabezpieczenie, np. umowy pożyczki o numerze, warunki, kiedy i na jaką kwotę można wypełnić weksel, jak liczyć kwotę, czyli dług, czy też odsetki i koszty, termin i miejsce płatności, zobowiązania do zwrotu weksla po spłacie i oczywiście podpisy obu stron. Jakie są praktyczne rady na to? Zawsze, ale to zawsze deklaracja wekslowa powinna być załącznikiem do umowy pożyczki. Dopytuj się o szczegóły, na przykład o maksymalną kwotę, termin, sposób powiadomienia. Zawsze zachowaj kopię deklaracji weksla, bo to jest Twój dowód w razie sporu. Sam weksel jest jeden natomiast i trafia do sejfu funduszu. Praktyczne rady. Deklaracja powinna być załącznikiem do umowy pożyczki. Dopytuj się o szczegóły, na przykład o maksymalną kwotę, termin, sposób powiadomienia. Zawsze zachowaj kopię deklaracji weksla, bo to jest Twój dowód w razie sporu. Sam weksel natomiast jest tylko jeden i trafia do sejfu funduszu. Jakie zadajecie najczęstsze pytania? Co z podpisem weksla? Weksel podpisuje się przy pracowniku funduszu lub pracowniku instytucji do tego uprawnionej. Podpis własnoręczny bez obecności notariusza. Czy można negocjować treść deklaracji wekslowej? No nie bardzo. W przypadku funduszy unijnych deklaracja jest pewnym standardem, który zabezpieczy i Ciebie, i fundusz. Czy weksel in blanco jest zawsze wymagany?
W przypadku pożyczek unijnych zawsze. Często również instytucja chce dodatkowego zabezpieczenia, np. hipotekę lub poręczenie. Co dzieje się po spłacie pożyczki? Weksel powinien wrócić do Ciebie lub być zniszczony w Twojej obecności. Najlepiej mieć pisemne potwierdzenie. Czy weksel zabezpiecza tylko główną kwotę? Nie. Może też obejmować odsetki, koszty windykacji i inne koszty, jeśli tak jest w deklaracji. Czy można odmówić podpisania weksla? Możesz, ale wtedy raczej nie dostaniesz pożyczki. Jak się chronić? Precyzyjna deklaracja wekslowa, raczej to standard w przypadku funduszy, zachowanie kopii dokumentów, pisemne zobowiązanie do zwrotu weksla po spłacie. Jak kupujesz auto dwójka z dziśka na raty, to masz się czego obawiać. W przypadku funduszy gra jest o co innego. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak wygląda wzór deklaracji wekslowej, przypięłam go w linku w komentarzu. Jakie mamy najczęstsze błędy i pułapki? Podpisanie weksla bez deklaracji. Brak kopii dokumentów, chodzi o deklarację. Brak pisemnego potwierdzenia zwrotu lub zniszczenia weksla, powinno to się wydarzyć w Twojej obecności. Niewłaściwe przechowywanie blankietu to nie występuje w przypadku funduszy, w tym przypadku zbyt silnie działają odpowiednie procesy. Jakie są najważniejsze zasady, żebyś pamiętał? Weksel in blanco to jest skuteczne, bezpieczne, ostrożne zabezpieczenie. Kluczowe są jasna i zrozumiała deklaracja wekslowa, własnoręczny podpis i zachowanie kopii dokumentów. Podsumowując, weksla in blanco nie ma co się obawiać, jest to bezpieczny dokument, w funduszach jest prawidłowo przechowywany i jest to nieodzowny dokument, który należy po prostu go podpisać. Jakie mogę zastosować i dać Tobie praktyczne rady? Jeżeli kupujesz coś na pożyczkę, na przykład sprzęt do siłowni i widzisz, że biznes nie idzie, to go sprzedaj i spłać tą pożyczkę. Lepiej zrobić w taki sposób, spłacić i nie mieć żadnych kłopotów z wekslem. Dalej, weksel in blanco bez wypełnionych danych i bez podpisów nie ma żadnej wartości, więc nikt nie ma prawa go ruszyć. Jeżeli zabezpieczasz pożyczkę na nieruchomości, sprawdź, czy nie ma już na niej innego kredytu. Niektóre instytucje nie zgodzą się być drugie w kolejce. Zabezpieczenie zwykle jest na 150% wartości pożyczki, czasem bywa na 120%, a czasem się to zwiększa do 200%. Masz pytania? Nie bój się ich zadawać. To Twoje pieniądze i Twój biznes. Jako że postanowiłam dzielić się wiedzą na temat funduszy, finansów i wszystkiego tego, co z pożyczkami unijnymi jest związane, kliknij w ten materiał, a dowiesz się, na czym polega sprawa innowacji w biznesie.